Cześć, witajcie, z tej strony RedTeam74. Witam was w pierwszym odcinku serii Minecraft's Life. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję wam mapkę, na której będę grał i budował. Jak zauważyliście, nie mam mojego skina, a to dlatego, że w wersji Minecrafta 1.8 nie czyta mi skinów. Tak, tu widzicie miejsce, na którym powstanie mój domek. Wokół mamy las, a za nim góry, tak więc surowców nie będzie brakować. Pewnie się zastanawiacie, dlaczego znów zacząłem nagrywać. Lecz nie będę tego tutaj mówił, albowiem nie chcę was zanudzać. Wszelkie info na ten temat będzie podane w opisie. Tak, do stworzenia tej serii Minecraft's Life zainspirowała mnie seria tworzona przez Magdalenę Marię Monikę, znaną również jako Madzik, a ta seria jej to Minecraft na obcasach. Nie chcę jednak, abyście sądzili, że będę od niej odgapiał różne budowle. Ja wszystkie budowle, które tu powstaną, będą mojego pomysłu. Jednak tylko niektóre mogą być wzorowane na budowlach Madzi. Tak, i to by było na tyle w tym dzisiejszym odcinku. W następnym zobaczycie już gotową piwnicę i zaczniemy budować domek. Jeszcze takie małe info. Na razie nie wiem, co ile będzie wychodzić nowy odcinek, ale planuję co 2 tygodnie, w piątek około 19. A dziś żegnam się z wami i cześć.